Właściwie od dziecka lubię samochody i od dziecka interesuję się, jak chyba każdy facet, motoryzacją. Szczególnie lubię tę polską, a jak wiemy, ona miała swoje dobre i słabe lata. Jeśli mówimy o tych czasach świetności, to zacznę tę opowieść nie od Malucha, czy nawet słynnej i legendarnej już Syreny Sport, ale od Józefa Bożka, bo jest to słynny na cały świat konstruktor pierwszego na świecie samochodu osobowego. Niewiarygodne, prawda? Józef Bożek, pochodzący ze Śląska Cieszyńskiego, wynalazł ten samochód w roku tysiąc osiemset czternastym, a więc na trzydzieści lat przed wynalazkiem słynnego Karla Benza, późniejszego założyciela legendarnego na całym świecie Mercedesa. Był to dokładniej mówiąc samochód z silnikiem parowym. Silnikiem znanym już wówczas i wykorzystywanym w przemyśle tkackim, czy w kolejnictwie albo w ciężkich statkach, które używały do tego, żeby się przemieszczać, silnika parowego, a nie, tak jak to robiono wcześniej, wiosłami. Ale Bożek jako pierwszy ten silnik parowy wykorzystał i zamontował do czegoś, co stało się po prostu samochodem osobowym. Pierwszy na świecie. Pokazałem taki wynalazek Katarzynie Trzaskalskiej. Zrobiło to na niej gigantyczne wrażenie. Mam nadzieję, że i zrobi to także na Was. <laughs> Stop, stop, stop! Dzień dobry!
Dzień dobry!
Dzień dobry, zapraszam.
Możemy? Bo to taka niespodzianka.
Proszę bardzo. Miło mi, witam, dzień dobry, zapraszam.
Miło mi.
Zapraszam.
No to siadamy. Wow! To dopiero będzie podróż.
Nietypowy autostop.
Ruszamy. Powoli poszło.
Taką wspaniałą przejażdżkę zawdzięczamy panu Tomaszowi Siudzińskiemu, który jako jedyny w Polsce i na świecie postanowił zrekonstruować pierwszy samochód osobowy napędzany parą. Jego konstruktorem był Józef Bożek, Polak pochodzący ze Śląska Cieszyńskiego. Sam pomysł budowy pojazdu o napędzie parowym nie był nowy. Świat ujrzał już wówczas i ciągnik parowy Kunia, i parowozy Hedleya, i Stephensona, no i oczywiście dwunastoosobową lokomotywę drogową Trewiczka z niespełna dwu i półmetrowym kołem zamachowym. A były to jednak konstrukcje wielkie i ciężkie, wymagające obsługi kilku osób. Bożek poszedł inną drogą. Między innymi poprzez wyeliminowanie wielkiego koła zamachowego udało mu się zminimalizować mechanizm napędowy. Dzięki temu innowacyjnemu projektowi stworzył pierwszy na świecie bezpieczny pojazd obsługiwany przez tylko jedną osobę. Był to bez wątpienia pierwowzór dzisiejszego samochodu.
Mimo że w tych czasach państwo polskie praktycznie nie istniało, prekursorzy polskiej myśli technicznej zmuszeni byli działać na emigracji. Nie powstrzymało to ich przed realizacją swoich innowacyjnych wynalazków.
No ja przyznać muszę, że tak eleganckiego kierowcy i to jeszcze w takim wozie nie było mi jeszcze dane spotkać. Niech pan nam powie, jak ten pojazd, ten samochód do pana trafił, albo jak pan odnalazł ten samochód.
Bardzo dziękuję za te słowa. Ja ten samochód zrobiłem. Ja go zrobiłem sam, dlatego że postanowiłem uczcić dwusetną rocznicę wybudowania pierwszego samochodu w sumie na świecie, tak to oceniam, przez Polaka. Tędy wlewało się wodę, po czym z przodu trzeba było nawęglić cały kocioł, rozpalało się pod kotłem, trzeba było czekać. Ta dźwignia to bardziej regulacja prędkości jazdy niż jej pomiar. Natomiast no, jeżeli kierowca poczuje, że pęd powietrza jest zbyt silny, wystarczy szybciutko domknąć.
Miał hamulec?
Miał hamulec. To jest ten hamulec.
Klocki drewniane.
Klocki drewniane, bardzo nowoczesne rozwiązanie, hamulec klockowy. <laughs>
I jaką prędkość osiąga ten samochód?
No to, to, to <laughs> znaczy wiadro węgla na pół godziny <laughs> tyle pali, bo to jest
I ile pali, bo to jest bardzo ważne.
Aha.
parowy samochód.
Czy jazda czymś takim w ogóle była bezpieczna? No bo właściwie siedzimy na rozgrzanym zbiorniku z parą wodną, który w każdej chwili, tu jest ogień, w każdej chwili może eksplodować.
Kotle. Były wypadki. Kiedyś pierwsze kotły robiono z miedzi lub z ołowiu. One wybuchały bardzo często. Ale ludzie wpadli na pomysł, że trzeba zastosować zawór bezpieczeństwa. I to jest zawór, który reguluje ciśnienie. Jeżeli damy ten odważnik w to położenie, to ciśnienie maksymalne trzy atmosfery się uzyska. On wylatuje wtedy tędy. A jak przesuniemy w to położenie, to uzyskujemy ciśnienie sześć atmosfer.
Czy można powiedzieć, że na tamte czasy ten samochód, to rozwiązanie, to było coś niezwykle innowacyjnego? Dziś tak dużo mówi się o innowacyjności. Czy można powiedzieć, że ten samochód na tamte czasy to było coś takiego jak dziś samochód hybrydowy czy z napędem wodorowym? Coś takiego, co dopiero będzie w przyszłości służyło innym?
Na pewno tak, dlatego chciał przejechać tym samochodem z Pragi do Wiednia. Chciał pokazać, jak ważne jest to odkrycie. Przez dwa lata, pomimo trudności finansowych, nadal pokazywał ten samochód, zarabiał na tym samochodzie, widział potencjał w tym samochodzie.
Nie wiem, co na to powiesz, ale ja nabrałem ochoty, żeby poprowadzić ten samochód.
No świetnie, ale ruszysz samochód bez kierownicy?
Uda się?
Da się, tylko najpierw musimy rozpalić pod kotłem.
No to
Jedziemy?
Jedziemy!
jedziemy.
No to jedziemy.
Ostrożnie, ostrożnie. Skręcamy, tak?
Raz kozie śmierć. Startujemy.
Uhu.
Odwagi!
Para, dobra,
Współczesnych aut dziś sami raczej nie naprawimy. Dlaczego? No to wie chyba każdy posiadacz samochodu. One są dzisiaj tak technologicznie skomplikowane, że aby cokolwiek w nich tam ruszyć, zmienić, trzeba mieć po pierwsze komputer, a po drugie odpowiednie oprogramowanie. Bez tego ani rusz. Kilkadziesiąt lat temu jeszcze właściwie każdy z naszych ojców czy dziadków mógł takiej naprawy dokonać samodzielnie. I to nawet nie w garażu, ale gdzieś tam po prostu na ulicy czy chodniku. Ale żeby coś takiego zrobić, trzeba było mieć po prostu cały zestaw, najlepiej taką skrzyneczkę kluczy. One po prostu były niezbędne. I trudno w to pewnie niektórym uwierzyć, ale sto lat temu po polskich drogach jeździł samochód polskiej konstrukcji, do którego naprawy potrzebowalibyśmy ewentualnie jednego, dosłownie jednego klucza. Tym jednym kluczem byliśmy w stanie naprawić dosłownie wszystko. Ten samochód to słynny przedwojenny C W S T jeden. Skonstruował go bardzo znany wówczas polski inżynier Tadeusz Tański. Do dzisiejszych czasów oryginały niestety się nie zachowały, ale taką replikę można zobaczyć nad polskim morzem. Aby go zobaczyć, a dokładniej nawet się nim przejechać, pojechaliśmy wspólnie z Kasią wprost do Wejherowa. Można więc chyba śmiało powiedzieć, że Polska w latach międzywojennych była tak naprawdę kolebką wynalazców. Dowodem tego jest kolejny innowacyjny projekt, który sprawił, że producenci słynnego na całym świecie Rolls-Royce'a mogli czuć się zagrożeni, ponieważ na motoryzacyjną scenę wkraczał nowy, poważny konkurent samochód C W S T jeden. Samochód skonstruowany przez polskiego inżyniera Tadeusza Tańskiego. C W S T jeden był wytwarzany od tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku w niezbyt dużych seriach po kilkanaście sztuk. Wszystkie seryjne C W S-y miały karoserię projektu inżyniera Stanisława Panczakiewicza. Większość wozów osobowych typu T jeden zakupiły urzędy administracji państwowej i wojsko. Ostatnia partia sześćdziesięciu gotowych samochodów opuściła fabrykę w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym. Nam udało się odnaleźć jedynego na świecie jeżdżącego C W S, a dokładnie jego replikę wykonaną przez entuzjastę polskiej motoryzacji, pana Ludwika Rożniakowskiego.
Dzień dobry.
Dzień dobry!
Dzień dobry. Szukamy zakładu pana Ludwika Rożniakowskiego. Dobrze trafiliśmy?
Dobrze trafiliście.
No, to musi być ten C W S, który chciałeś mi pokazać.
No znaczek ma, jest C W S, ale nie wiem, czy to jest ten.
Bezwzględnie. C W S-ów za dużo nie ma, więc to na pewno jest ten.
Potwierdza pan, że to był model jak na swoje czasy bardzo nowoczesny, wręcz innowacyjny, którego inni nam zazdrościli?
Był to pierwszy polski samochód z wysokiej półki, reklamowany jako wyrób całkowicie polski.
Pan go, rozumiem, teraz odtwarza, tak?
Po kawałeczku samochód jest odtwarzany zgodnie z technologiami z lat produkcji.
No jak pan myśli, ile panu to jeszcze zajmie?
No, jeszcze około roku pracy tutaj zostało.
Panie Ludwiku, tam na zegarze widać, że jest prędkość maksymalna sto dwadzieścia. On rzeczywiście tyle pojedzie?
Samochody C W S na próbach w latach dwudziestych przekraczały prędkość stu pięciu kilometrów na godzinę, więc liczba stu dwudziestu tutaj wcale nie dziwi.
No dobra, ale tak naprawdę to ile to pali?
Samochody z oryginalnymi silnikami paliły piętnaście osiemnaście litrów. Tu jest silnik zastępczy, który pali troszeczkę mniej, na całe szczęście.
Dziękuję bardzo.
Panie Ludwiku, czy można go porównać z jakimś innym konkurencyjnym modelem z zagranicy?
Wielu ludzi próbuje ten samochód porównywać do Rolls-Royce'a. Samochody C W S były znacznie bardziej nowoczesne, lepiej wykonane niż Rolls.
No i jak tu nie kochać takich starych, wspaniałych samochodów, jak to niektórzy by powiedzieli, z duszą. Samochodów wyjątkowych, w których każdy z nas też oczywiście w czasie takiej podróży może poczuć się wyjątkowo. Wyjątkowe w tym wszystkim jest także to, że ten samochód całkowicie polskiej konstrukcji, swoimi rozwiązaniami technicznymi, ale też i tak zwanym designem dorównywał, a niektórzy uważają, że nawet przewyższał współczesne, niezwykle znane i popularne na całym świecie marki. Czyż to nie jest kolejny powód do dumy z polskiej myśli technicznej, z polskich inżynierów i z polskich wynalazków?